Yy, panowie, no to nie wiem, zbliżamy się, bo niedługo następne wyzwanie to... No, ostatnio ktoś z naszej drużyny coś schrzanił. Nie będę wskazywał palcami. No, niby tak, ale... No jakby mieliśmy po prostu pecha, tak, no. Ech, nie dość, że nic nie zrobiłeś, tylko się wszczepiałeś, to jeszcze się skończyło tak, jak się skończyło. Dobrze, wiesz, że nie o to chodziło, no. Jakby Chillu postanowił robić, jak ty to mówiłeś, sidequesta i jakiś wykiwał go Marek Kalmarek, więc... On chociaż w przeciwieństwie do ciebie się starał. No, niby tak, ale... A, spadaj. A ty, Chilbo? Czemu ja oczekuję od- odpowiedzi na cie- od ciebie? Dobrze, żeby to dziecko tu nie przyszło. Mogę w końcu poglądać. O, hej, Gargelcze. O matko. No i czego wy mnie tak straszycie? Ja wiem, że ja teraz mam, mam nimi hostować, ale... E, co z następnym wyzwaniem czy coś? Wiesz co, później może posprawdzam i się tym zajmę. Tak. A co się tak bardzo gryzie? E, co, tak jakby teraz tam ci dwaj mnie znienawidzili po tym wyzwaniu ostatnim, po tym jakie pytania dałeś. No sorry, ale umiesz wymyślić jakieś lepsze osobiste pytania niż jakiego koloru jesteś? No niby ciężko. No właśnie. A poza tym jest was dużo tych frostikonów przecież. Tak, tylko to poszło w dziwną stronę i w sumie nie wiesz, jak to poszło. Okej. A, to już do tego dawno doszło. Jakiś... Powiedzmy, że rok temu doszło do podziału frostikonów, a wytłumaczę ci, jak to się zaczęło. Wszyscy żyliśmy spokojnie w lodówce, poza Slambo, bo on po nocach gdzieś chlał, aż pewnego razu... E, ktoś chyba puka? Szczerze? Pewnie to jacyś infernici się będą chcieli nam kłócić. Dobra, niech wejdzie. O, witam e, panów. Widzę, że tutaj są wszyscy Frostikonowie, to ja idealnie tutaj pasuję. A ty kim ty jesteś? A, ja się nazywam Krog i słyszałem, że tutaj są inni Frostikonowie, więc... E, Przyszedłem tutaj. Ja pochodzę, oj, z dalekiej, y, tak, północy. Okej. Okay. No to dobra, jestem Flair, to jest Snów, to jest Lang. Slambo nie ma i jest jeszcze Chilbo, który ma trochę wywalone.
Okej, czyli jest tutaj nawet zimna atmosfera, więc spoko. A gdzie jest moje łóżko? No, poszukaj gdzieś u góry, tam jest jakieś mięso mielone, może ci będzie się spało wygodnie. Jakby wszystko zapowiadało się dobrze, no niby kolejna gęba do wykarmienia, ale im więcej frostikonów, tym lepiej. Dobra, kontynuuj, co się stało dalej. No, Krog się trochę bardzo zadomowił. No dobra, znalazłem jakieś łóżko, jest takie fajne, miękkie tam w kącie. Czekaj, a to nie jest przypadkiem łóżko Slambo? A ja nie wiem nawet, które to jest Slambo tam. Mnie to nie obchodzi, a takie pytanie z ciekawości. Będziecie korzystali z tego ketchupu, bo e, chętnie bym z niego skorzystał. No ale dostał go trochę mało. Dobra, wystarczy tylko... On zrobił to. Co ty chcesz zrobić? Chcę wywołać tylko małą presję. Podskoczę dwa razy. Nie próbuj. Dobra, trzy, dwa, jeden. Następnie czyściliśmy ketchup z całej lodówki przez miesiąc, a jego smród pozostał chyba na zawsze, a przynajmniej się do niego przyzwyczailiśmy. No to nieźle chłop się zachował. Ce, później Flair miał go naprawdę dosyć. Ja to jeszcze jakoś wytrzymywałem, czyli bo miał wszystko w dupie jak zwykle, a tak naprawdę Lang go jakoś tolerował, ale do pory. Chcesz zagrać jeszcze raz w papier, kamień lub nożyce? Ja mogę dawać tylko papier. No ja w sumie nożyce, to cię rozumiem. Ej, bo ja mam takie pytanie. Widział ktoś z was mój różaniec? Bo, bo mi zniknął. Ech. Ma, w razie czego? Do dupy jest ta skakanka, nie polecam jej. C- coś mi się złamała. Czy, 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 czy ty zniszczyłeś mój różaniec i nazwałeś go skakanką? Twój różaniec? On za tak leżał w kącie. Ja ci tego nie daruję! Po tym wydarzeniu i Lang przestał tolerować Kroga, więc... Krog był dosłownie na cienkiej linii. Tak naprawdę tylko ja go tolerowałem, a Chilbo miał go w dupie, a tamci dwaj go naprawdę nienawidzili. Potem Krog przekroczył jeszcze bardziej linię niż zwykle. Jakby nie dość, że on zawsze się dobierał do obiadu pierwszy i zostawał nam najgorsze resztki, to tym razem yy, no nie poszło za dobrze. No dobra, panowie, wiem, moje urodziny już nie są tajemnicą, ale macie ten tort brzoskwiniowy? No tak, w sumie on jest. No to prawda. Mo- możemy pogadać o czymś? Nigdy nie róbcie więcej tortów brzoskwiniowych, one są do dupy. Zróbcie, nie wiem, cokolwiek, nawet truskawkę. Co ty masz na myśli, gościu?
To, że był niedobry. Czekaj, czy ty zrobiłeś to, o czym myślę? No, zjadłem se. Nie, już przegiąłeś pałę, grubasie. Potem Flair się rozjuszył i doszło do głosowania, czy Krok powinien nas opuścić, czy nie. I z wynikiem dwa do jednego, bo wyszło tak, że Slambo nie zagłosował, bo go nawet nie było. Już chyba od tygodnia w tej lodówce. A Chilbo nie potrafi mówić, więc mu nie dali prawa głosu. Więc ja zagłosowałem, żeby Krok został, tam ci dwaj, żeby on odszedł i wyszło, że Krok odchodzi. A więc z uśmiechem ogłaszam, że Krok opuszcza naszą przepiękną krainę od teraz z wynikiem głosowania dwa do jednego. Czekaj, co to oznacza? To to oznacza. No, ty no ale to było trochę chamskie. Tak? To, to może chcesz pójść z nim. A wiesz co? Żebyś wiedział, że pójdę z nim. To, co wy odwalacie, to jest po prostu... Jakby rozumiem, że przegiął pałę, ale takie coś? A ty go znosisz? No niby nie. To spadaj. O! O! Znów idziesz ze mną? Jak miło z twojej strony. Ta, no, tak wyszło. No, podjąłeś oto najlepszą decyzję w swoim życiu. I tak oto podjąłem najgorszą decyzję w swoim życiu. To jak do was dołączył Chilbo? Ta, oni go po prostu nie chcieli. To gdzie my idziemy? Przed siebie! O, kolejny kolega. Neutralnych też już nie chcę mieć wśród nas. O, dobra. Im więcej, tym więcej dla nas. Najgorsze było dopiero przede mną. Oni... Ech, Chilbo był jako, jakoś taki jakiś normalny. Choć nie tyle co normalny, co on tak naprawdę polował najwięcej. Za to z Krogiem nie szło się dogadać, tak jak do dzisiaj. Mi się już nie chce chodzić, Chilbo też nie. Dobra, idźmy prosto, będzie dobrze. Nie wierzę, czekaj. Istota żywa. Ej, możemy się go o, o coś spytać. E, może czy wie, gdzie jest jakieś legowisko, gdzie mogliśmy żyć? Nie, ja bym z nimi gadał, po prostu idźmy prosto. Dobra, ty nie chcesz z nim gadać, to ja pogadam. E, dzień dobry panu, czy wie pan, gdzie jest jakiś zamek do zamieszkania? A przy okazji, czy wie pan, że ma pan krzywą mordę? Co powiedziałeś, gnoju? Nie atakuj mnie! Jego, nie mnie! Krok, zrób coś. Dobra, wiesz co? Ja bym poszedł do szafy. Po co do szafy? Nie wiem. Chodź znów, idziemy. Chilbo też chodź. Choć ten jeden raz los się do nas nawet uśmiechnął. No, panowie, w końcu spotkało nas coś dobrego. Mam jakieś legowisko. Eh, takie mierne przy komu lepszego. Nie marudź. Z tym można naprawdę dużo zrobić. Zresztą możemy to przenieść. No niby tak. A dobra. Już jest dobrze. Potem wziąłem po raz pierwszy raz udział w turnieju, czyli w tym wyścigu o K B M dwa, kojarzysz? Nie wiem nawet co to jest, nie znam czegoś takiego.
A dobra, nieważne. Tam się czułem naprawdę pierwszy raz swobodnie, bez tego niebieskiego kloca, który zniszczył mi życie. A poza tym poznałem tam Meltusa, czyli mojego najlepszego w sumie kumpla, tak jak o tym wiedziałeś. Czyli coś o tym musisz, wiesz, wiedzieć. No, nieraz widziałem, jak byliście na melanżu. No, niby tak. Ale dobra, no nie poszło mi w tym turnieju za, za dobrze. No, może trochę przesadziłem, bo ze względu na to, że po raz pierwszy w życiu miałem opcję decydować nad czymś samemu, to wyżywałem się w sumie na Meltusie i nie skończyło się to za dobrze. No ale potem wróciłem do naszego domu i doznałem niemiłej niespodzianki. Panowie, wróciłem. Czekaj, gdzie jest nasz dom? Eee, nie wiem, spytaj Chilbo. Ech. A co masz w ręku? A, a mieszałki, chcesz jedną? Jakie mieszałki? Skąd ty to wziąłeś? A, przyszedł taki gościu i powiedział, że za e, ten nasz gówniany karton da mi magiczne cukierki i wziąłem i ponoć są magiczne. Chcesz jeden? Czy ja dobrze to zrozumiałem? Ten debil oddał nasz dom za cukierki. Za cukierki. A później jeszcze go przyłapałem na czymś jeszcze głupszym. Trzy, dwa, jeden, czekaj, Krok, co ty robisz? A, y, nic takiego, tylko mały prank. Jaki prank? Ten gościu kłamał, te mieszałki nie były żadne magiczne, takie sam znalazłem na śmietniku. No i co z tym? Widzisz, on tam jest z przodu. No, jest, no i... No i dam mu niespodziankę, rzucę w niego tym samolotem. Będzie miał też smacznie, tak jak ja. Ale wiesz, że to jest chyba zbrodnia? Naślad ciebie swojego ojca. Zamknij się. Trzy, dwa, jeden, leci. Nie rób tego! Tak i, i tak oto tu znaleźliśmy się tutaj, gdzie jesteśmy. To cała historia. Eee, jakby u nas, my jako gluciarze też jesteśmy podzieleni, ale tak ze wz- na względy finansowe trochę bardziej. Ale nadal świętujemy razem. Tym, jedynym Frostikonem, który mnie jakoś mniej więcej toleruje, jest Lang. Slam, bo nienawidzi w sumie prawie każdego. Poza Lankiem i za Flarem też średnio przepada. Eee, nie chcę mi się o tym gadać. Dobra, mordo, będzie dobrze. Chcesz poglądać coś ze mną? W sumie możemy. Bajka! Nie!